To, że runął kolejny Airbus, nie jest oczywiście żadnym argumentem dyskusji na temat Boeing czy Airbus. Boeingów też sporo pospadało, z tym, że oczywiście Boeing buduje samoloty od ponad czterdziestu lat i miał czas, żeby mu pospadało trochę, natomiast Airbus to jest nowa konstrukcja. Problem polega na czymś innym. Airbus, o czym pisałem zresztą wielokrotnie, jest konstrukcją międzynarodową. To jest gorzej niż państwowa produkcja, bo Boeing jest prywatny. Natomiast Airbus jest nie tylko państwowy, jest ponadpaństwowy, jest y, europejski. Otóż problem polega na tym, że jak się trzeba wziąć jakiegoś inżyniera czy dyrektora, to się bierze nie tego, który jest najzdolniejszy, tylko według klucza politycznego. Musi być jeden Niemiec, jeden Francuz, jeden Anglik i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W wyniku tego nie robią tego ludzie najlepsi, tylko ci, którzy są politycznie właściwi. I ja pamiętam jednego Amerykanina, który tłumaczył lat temu parę, że nie wsiadłby do stacji kosmicznej czy do jakiegokolwiek pojazdu kosmicznego, który byłby produkowany przez ponadnarodową korporację. To musi być robione przez prywatną firmę, ewentualnie przez jedno państwo, natomiast na pewno nie przez wielo, wielopaństwowy organ. No, Airbus był robiony przez wielopaństwowy i, i te kolejne katastrofy Airbusa dowodzą, że ten Amerykanin miał absolutną rację.